Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry.
Jakby pan tak miał obstawić, powstanie województwo środkowo-pomorskie, czy nie?
No, coraz trudniej cokolwiek w polityce obstawiać. Moim zdaniem to byłby błąd, bo, bo niedawno byłem właśnie nawet w Słupsku na konferencji dotyczącej mobilności zawodowej i przestrzennej. E, to tylko pytałem się, czy jak, jak, jak uważają ci mieszkańcy i, i władze samorządowe, te, to absolutnie nie dopuszczają takiej, takiej, takiej myśli, że, że powstanie środkowe e, województwo, które odbierze część jakby, no, Słupsk się boi, że jemu część odbierze, bo Koszalin wchodzi na również Szczecin.
No dobrze, ale Jarosław Kaczyński mówi, że po wyborach, jeśli PiS będzie miał na to wpływ, to takie województwo powstanie. Wczoraj był prezydent Duda, między innymi w Sławnie, ale też był w Słupsku i on y, też pozytywnie się o tym wypowiada. Wydaje mu się, że to jest racjonalne rozwiązanie i mówi, że trzeba o tym dyskutować z ekspertami i z nowym rządem, a Jarosław Kaczyński mówi, że należy zrobić referendum. Może jest tak, że trzeba zrobić referendum i ludzi tam zapytać, i jeśli faktycznie jest jakaś taka potrzeba w mieszkańcach, nie wiem, powiatów od Bytowskiego po, tam na zachód, to powołać województwo z kosztami, które trzeba będzie ponieść.
No dokładnie jakby spuentowała pani moją wypowiedź, bo to, to, to o tym mówiłem właśnie, że jak tam się pytając ludzi, to są różne zdania, więc najlepsze jest wyjście referendum i jeżeli PiS dojdzie do władzy, to wydaje mi się, że który zawsze się na tą obywatelską e, opinię powołuje, więc wydaje mi się, że jedynie referendum e, dotyczące, ale zarówno województwa zachodniopomorskiego, jak i części pomorskiego, no bo, bo tu, tutaj z tych dwóch województw jakby to trzecie miało powstać, siedemnaste.
Ale idąc tym tropem, to dlaczego tylko tutaj? A dlaczego nie na przykład w Warszawie? A dlaczego na przykład w Elblągu nie głosować? Czy chcą zostać w Warmińsko-Mazurskim, czy może chcą być w Pomorskim, jak tam kilkanaście lat temu jeszcze bywało?
No więc, no więc to jest otwarcie zawsze takiej puszki Pandory, bo jeżeli coś już y, się utrwaliło, coś już funkcjonuje, przecież ja tu wspomnę o powiatach, wiesz, i osobiście ja, przecież jak byłem w tej Sejmie, głosowałem przeciwko powstaniu powiatu, a o ironię losów później wygraliśmy w tych powiatach, ale dzisiaj nikt z P S L u nie mówi o tym, żeby te powiaty likwidować, bo one już jakby na mapie są, funkcjonują. Podobnie jest z województwami. Jeżeli to już funkcjonuje już jakoś w rzeczywistości wiele lat, to zawsze takie podjęcie jednej decyzji rodzi następne. To jest otwarcie puszki Pandory, więc za chwilę będą różne inne pomysły, które będą wprowadzały również później poprzez referenda próby wymuszenia reformy samorządowej.
No dobra.
Chyba, chyba, że chcemy w ogóle podejść do, do, do reformy samorządowej jeszcze raz i zrobić całościowo, bo
Mhm. A powinniśmy?
no wydaje mi się, że po dwudziestu pięciu latach y, trzeba by było takie reasume zrobić i powiedzieć, że w tych y, finansowym budżet, finansowaniu i tak dalej, niektóre gminy na przykład nie mają racji bytu, więc mówienie o połączeniu gmin, czyli też powiedzenie, gmina powinna mieć taki, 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 taki i tyle i tyle mieszkańców, taki obszar, taki budżet, żeby mogła funkcjonować, bo przecież głośno coraz jest, że ci, co płacą <clears throat> janosikowe, nie chcą tego płacić. I to wcale im się nie dziwię, bo, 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 bo dlaczego? A część gmin się <clears throat> przyzwyczaiła też do tego, że żyje z tego janosikowego, że właściwie starcza im tylko na to, że administracyjne funkcjonowanie.
A łączenie gmin i coś jeszcze w tym pomyśle na nowo?
Więc no to wtedy też o, o powiatach, więc jeżeli mówić o, o takim, yy, jeszcze raz rekapitulacji pewnej, yy, czyli po tych dwudziestu pięciu latach mówię jeszcze raz jakby poprzez fachowców spojrzeć na, czy tak idzie w jakiś sposób zreformować, to ja jestem za tym, żeby to tak, tak, do takiego całościowego podejścia samorządowego zrobić.
Jest pan wicemarszałkiem tego województwa, województwa pomorskiego. Pan uważa, że uzasadnione są takie irracjonalne żale i pretensje o to, że, że aglomeracja się dobrze rozwija, mówię o Trójmieście i okolicach, a kiepsko rozwija się zarówno zachód, jak i wschód województwa i południe?
No więc ja często to mówię, że, że nawet w reklamie przecież jest, że metropolia jest okej. Ja też mówię, że jako jeden członek spoza, e, jestem członkiem zarządu spoza metropolii, więc e, siłą rzeczy dobrze się stało, że metropolia się tak rozwi- rozwija i, e, i ona ma tę tendencję ssania jakby z terenu, ale teraz też mówię i tak się dzieje właściwie, że, że teraz chodzi o to, żeby połączyć te, czyli te obszary pozametropolitalne też połączyć, dobrze skomunikować, bo choć też chodzi o to, że rzeczywiście jak ten rynek yy, przedsiębiorstw, rynek pracy siłą rzeczy yy, przyciąga do Trójmiasta, to chodzi o to, żeby ci ludzie wracali do tego miejsca, gdzie, gdzie żyją, gdzie, gdzie, gdzie mieszkają, a nie musieli koniecznie się przeprowadzać. Yy, I yy, teraz też yy, programy, które, program regionalny, programy społecznościowe, społeczne, też jakby będą wymuszać pewną innowacyjność, czyli też regiony, które są mniej rozwinięte, będą musiały z tych, tych programów, do tych programów sięgać, co nie jest tak łatwe, bo one są coraz trudniejsze tak, tak, tak naprawdę, ale jak patrzę przez pryzmat mojego tam środowiska kociewskiego, na przykład firma Stejko, która wybudowała piękny nowy zakład w Czarnej Wodzie. Tam powstała szkoła zawodowa, która jest, teraz ma powstać, walczymy o to, żeby klaster drzewny powstał, który poprzez przedsiębiorstwa obuduje tą nową technologię, która wprowadza firma Stejko, budowy z drewna domów. Więc to ja będę walczył o ten klaster, ja będę tym ludziom tam pomagał z wszystkich sił po to, żeby to powstało, bo to jest szansa, żeby właśnie wokół tego zakładu na Kociewiu powstało wiele, wiele jeszcze firm, które to obudują.
I miejsc pracy, żeby nie wszyscy musieli jeździć do, do Gdańska i do Trójmiasta.
Oczywiście, że tak.
No dobrze, ale skoro mówimy o, mówimy o skomunikowaniu, pan ze Zblewa to ile do Gdańska jedzie?
No do Gdańska to jadę w czterdzieści pięć minut, gorzej w Gdańsku.
<laughs> Czyli nie jest najgorzej.
Bo dzisiaj...
Ale mieszkańcy Słupska już dobrze tak nie mają. Jeszcze kilka dni temu była taka zapowiedź, że Pendolino będzie jeździło do Słupska od grudnia, a teraz patrzę, że słyszę, że w rozkładzie y, nie ma. Co jest z tymi kolejami?
No tak, ale no z kolejami to jest jak z kolejami, to, to wszyscy wiemy. Że co chwilę inna koncepcja, i, ale chcę powiedzieć, że jest po przetargu jest S sześć, która połączy yy, Słupsk, która yy, wyraźnie poprawi yy, komunikację między Słupskiem, bo to, to wcale nie musi być tak, że tylko Słupsk ma jechać do Trójmiasta, czego z Trójmiasta nie mogą jechać do Słupska, więc to musi być komunikacja w jedną i w drugą stronę.
No tak, tylko nie chcemy dwie godziny jechać, to o to chodzi.
Tylko, no oczywiście, że tak i, i trzeba wszystko robić i o tym no, no, dokładnie mówiłem, bo teraz no, nasza P K M K już jeździ do Kartuz, za chwilę będzie do Kościerzyny, więc to też wracamy do pewnych historycznych yy, ciągów komunikacyjnych, które doskonale wzbogacały również Trójmiasto, bo, bo też mówiliśmy o pewnym handlu, o, yy, przecież yy, jak się patrzy takie historyczne różne notatki, no to naprawdę to bardzo dobrze funkcjonowało.
A pan rozumie to zamieszanie, jakie jest ostatnio wokół słów Ewy Kopacz yy, o tym, że to opozycja ma w tyle głowy budowanie elektrowni jądrowej. Tam trochę wicepremier Piechociński próbował tłumaczyć Ewę Kopacz, ale takie miałam trochę wrażenie, tak pobrzmiewało, tak zresztą opozycja to wykorzystuje, jakby rząd stracił trochę zapału do budowy elektrowni jądrowej.
No tak, ale to trzeba zdecydowanie powiedzieć, albo tak, albo nie. I jeśli nie...
Ale jest zdecydowanie powiedziane właśnie jakby tak nie za bardzo.
No więc o to właśnie chodzi. I się wcale nie dziwię, że, że w tej chwili gminy, które i Gniewino, Krokowa, Choczewo się buntują, bo mają zablokowane poprzez pomysł ewentualnie lokalizacyjny w tych miejscach tej elektrowni. Nie mogą, nie mogą tego.
One się nawet domagają odszkodowań, pewnych rekompensat, ale i nikt.
I, i słusznie, i słusznie się odszkodowają. Również marszałek się w to zaangażował, bo możemy to również też zaproponowaliśmy poprzez zwiększenie kontraktu dla województwa. I wtedy poprzez kontrakt województwa rekompensaty robić dla tych gmin.
I co na to Ministerstwo Rozwoju?
No, trzeba brać, no, w, no było już jedno, drugie, trzecie spotkanie, które, które jakby no, światełko zielone zapaliło, że taka, taka rekompensata dla tych gmin yy, będzie. Yy, Ale wreszcie trzeba powiedzieć, czy tak, czy nie. Ja już drugi raz to przeżywam. Ja pamiętam w latach dziewięćdziesiątych, ja akurat byłem wtedy w Wojewódzkiej Radzie Narodowej i kiedy Żarnowcem, Żarnowiec prawie już był na ukończeniu, później nagle przerwano.
Co zostało, to wiemy. No dobrze, ale teraz ciągle się mówi, że niby tak, ale teraz słyszę, że to już jest dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok.
No to wiem.
Wie pan, ciągle, a miał być chyba początkowo dwa tysiące dwudziesty, albo nawet troszkę wcześniej. No to, to tak możemy przesuwać w nieskończoność. Może od razu ustalmy, że to jest dwa tysiące setny i, i tyle.
Ja, ja takie wewnętrzną odpowiedziałem, mam wrażenie, że ona w ogóle nie powstanie. <laughs> Tak.
Ale to dobrze?
Nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze. Ja akurat y, nie jestem takim przeciwnikiem y, zdecydowanym y, budowy elektrowni atomowej, czy jakby się nie boi. Ja miałem taką możliwość być również w Ignalinie w elektrowni atomowej wtedy, kiedy byłem w Komisji Ochrony Środowiska i podkomisji y, Energii Atomowej, y, kiedy byłem w Sejmie w drugiej kadencji. Y, I też, y, też te wszystkie czasami awarie to są spowodowane przez człowieka. I, ale dzisiaj ten świat się zmienił, też te technologie się zmieniły, więc, więc tu musi być bilans, czy my jesteśmy w stanie sobie poradzić. Jeżeli jesteśmy w stanie sobie poradzić bez...
No ci, co mówią, że budujemy elektrownię, mówią, że nie. No to, to najpierw nam się wmawia, że nie.
No to więc, no to więc, no to więc ktoś musi decyzję podjąć. No są opinie takie i takie, ale po to jest rząd, żeby podejmował decyzję.
Panie marszałku, bo wczoraj prezydent podpisał ustawę antysmogową i ja tutaj y, czytam, że ta nowelizacja, bo to jest nowelizacja, to się nazywa o ochronie środowiska, pozwoli sejmikom wojewódzkim eliminować ze sprzedaży do gospodarstw domowych węgiel gorszej jakości, tu cytuję Wyborczą, i wymusić wymianę przestarzałych e, piecy. Samorządy mogą teraz albo całkowicie zakazać palenia węglem, albo dopuścić tylko najlepsze jego gatunku. No to teraz piłka jest po waszej stronie, widzę.
No wiesz, przecież ta ustawa jest dobra, jak najbardziej, bo ona mówi o czystości naszego środowiska, w którym żyjemy.
Dobra ustawa?
Myśmy już, jak byłem wójtem gminy Zblewo, ale ten cały powiat podjęliśmy projekt tak zwany ograniczenia niskiej emisji. Przecież rzecz polega na tym, żeby, jeżeli to jest w projekcie, są środki również i unijne, są środki w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska. Jeżeli się taki projekt powiat pisze, to też są środki na to, żeby zmienić kotły na bardziej ekologiczne.
A jak ludzi nie stać na to, żeby nawet dopłacić do takiej inwestycji?
No więc po to mają być te dopłaty, mają być rekompensata, więc, więc yy, też to się nie zrobi z dnia na dzień. To, to jest proces yy, jak zwykle, bo, ale, ale coś musimy z tym robić, bo no, o ile w moim środowisku to już nie jest aż tak straszne, chociaż czasami się czuję, że ktoś czymś pali, nie, nie, niekoniecznie tak śmieciami, to to czuć.
Nie, czymś tylko śmieciami.
Natomiast jak te raporty, które mówią o Krakowie, o, o Katowicach i tak dalej, gdzie mamy y, chyba w Europie najbardziej zanieczyszczone powietrze, no to, to ta ustawa pozwoli im prawnie jakby podjąć decyzję i wymuszać, bo, bo też polityka polega na tym, żeby pewne decyzje wymuszały na ludzi.
Ale czy nie uderzy, nie, może nie uderzy to w ludzi, których na przykład nie stać na takie wymiany?
No więc to jest ten drugi krok. Jeżeli nie stać, to po to jest państwo i po to są różne programy, po to, żeby wspomagać tych, na których nie stać. Ale jest prawda taka, że jak się zamieni kocioł na bardziej ekologiczny, nawet z dużym dofinansowaniem i tak dalej, to już później nie wrzucisz tej szmaty, czy tam jakiegoś tam plastiku i tak dalej, bo to będzie technicznie niemożliwe.
Oby. To jeszcze polityczne pytanie. Janusz Piechociński, szef P S L-u, wicepremier, mówi, że się zgłasza, że chce być premierem w rządzie P S L, PiS i Platforma Obywatelska. On mówi, że o to zabiega. To jest jakiś political fiction. Pan to widzi?
No to ja się nie, to ja się nie zgłaszam. <laughs> Natomiast no przecież polityk tego formatu i kierujący taką formacją Polskie Stronnictwo Ludowe, to, no, to, to przecież, że zgłasza się na stanowisko premiera, to już nic dziwnego. Natomiast, natomiast
Ale jak on widzi taki rząd? Pan go widzi?
no to teoretycznie wszystko jest możliwe, ale to, to mówię, to możemy rozmawiać w sensie właśnie science fiction, idea fix, ale to wszystko się przed dwudziestego piątego października okaże czasami, że to, co dziś się wydawało niemożliwe, to będzie możliwe. I on, ja wiem, że Janusz Piechociński, mój prezes, on ma tak wyidealizowane cały czas, jakby wierzy w to, że, że idzie w Polsce, w naszej ojczyźnie, te wszystkie siły skomunikować między sobą.
A pan jak przewiduje? A pan nie wierzy.
Ja nie wierzę, bo, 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 bo zbyt historycznie jesteśmy... To przecież to nie jest tak, że my mamy taki charakter od, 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 od dwudziestu tam ileś lat. Nie, jak się patrzy, że my często, kiedy mieliśmy swobody trochę, że mieliśmy, mogli swobodnie stanowić sami o sobie, to wtedy mieliśmy największe problemy, że z komunikacją między sobą, czyli, czyli to nawet w takim świecie codziennym jest, że jak już się komuś lepiej powodzi, no to drugiemu bardziej zazdrości, zamiast do, starać się, żeby zrobić, żeby dojść do tych warunków życia, bytu, jak, jak inny.
A pan po wyborach to chciałby, żeby P S L było w koalicji z PiSem?
Ja nie mam kompleksu PiSu. Yy, przecież jeżeli patrzy się na program PiSu, to, to przecież on jest bardzo w wielu punktach styczny z, z
Czy bliższy P S L-owi niż program Platformy Obywatelskiej?
no jest, no wiele tych, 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 tych punktów jest bardziej stycznych. Natomiast to zawsze się odbija u nas nie, nie na programy. Przecież mamy dyskusję teraz o programach, no przecież mamy to ad personam cały czas taką wojnę obrzucania się różnymi obelgami, żeby chociaż jeszcze język polski w tym używać, to bardzo często yy, powszechną łacinę. I z tego też punktu widzenia patrzę, że nie wiem, co musi się stać. Nie chciałbym znowu wróżyć Polsce coś złego, bo myśmy się tylko zawsze potrafili w historii integrować wtedy, kiedy nam coś zagrażało. To wtedy tak, to wtedy my potrafimy się na chwilę zjednoczyć. No może, albo daj Boże, żeby tak się stało, jak nawet pan mój prezes, kolega Piechociński mówi.
Dziękuję bardzo za rozmowę i za wizytę w studiu.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.